Zmartwiozaur. Raz słonko wcześnie wstało i wspięło się wysoko. Zmartwiozaur cicho ziewnął i otworzył jedno oko. Zębiska wyszorował, wypluskał się troszeczkę, spakował garść ciasteczek i ruszył na wycieczkę. Na swoich tłustych nóżkach z radości aż stepował. Na myśl, że popołudnie tak świetnie rozplanował. Miał projekt Słodki piknik, dokładnie rozpisany, bo zamiast snuć domysły, on wolał robić plany. Lecz coś go zatrzymało, to myśli nieciekawe o sprawach, które zwykle rujnują mu zabawę. Brak ciastek, suchość w paszczy, zamartwiał się podróżą. Zmartwiozaur miał ten problem, że myślał ciut za dużo. A co gdy zgubię drogę? Wciąż dumał o powrocie. Lub co, gdy tłuste nóżki ugrzęzną w mokrym błocie? I tak go wciąż dręczyły obawy co do tego, że los mu może przynieść coś nieprzewidzianego. Aż nagle Zwinny jaszczur mu przemknął pod stopami i krzyknął: patrz na niebo, pokryło się chmurami. Coś czuję, że dziś lunie, to zwiastun wielkiej burzy. No, teraz to dopiero zmartwiozaur się zachmurzył. Wiedziałem, tak pomyślał, że wpadnę dziś w kłopoty. I poczuł, jak mu w brzuszku nerwowy furczy motyl. Dygocząc jak osika, pogrążył się w panice. Co zrobię bez kaloszy, jak przetrwam nawałnicę? Choć słońce nadal grzało, promieni śląc bez liku, zmartwiozaur już się żegnał z myślami o pikniku. Mam siedzieć tu w jaskini, czy znaleźć moją mamę? Nerwowy furkot w brzuszku siał wielki, wielki zamęt. Lecz wnet mu przyszły na myśl mamusi mądre słowa. Gdy motyl furczy w brzuchu i gdy się martwi głowa, a sio, go przegoń śmiało i zawsze miej na względzie, że co by się nie działo, to zwykle jakoś będzie. Więc maluch swoją torbę wyciągnął zza pazuchy i wziął z niej to, co zawsze dodaje mu otuchy. Patyczek, przytulankę, kamyczek. Mój maleńki, odważny synku, liścik tkliwy. Przycisnął je do siebie i poczuł się szczęśliwy.
Przegonił więc motyla i zaraz w jego miejsce zaprosił dobre myśli, jak miód na małe serce. Choć bez wątpienia jeszcze niejedno mnie zaskoczy, już wiem, że będzie dobrze, bo strach ma wielkie oczy. Choć plany się zmieniają i opcji są tysiące, miałbym się martwić deszczem, gdy nadal świeci słońce. Tak zasiadł do pikniku, jaszczurkę przyjął w gości, z radością opróżniając torebkę ze słodkości. Więc nie martw się na zapas i chwilę łap szczęśliwe, a wtedy cię zaskoczą motyle te prawdziwe.